Siemanko, z tej strony Borsuk i witam was w kolejnym odcinku z South Parka. Musimy się spotkać jeszcze raz z Randy w toalecie. Dlaczego? No, nic. Nie wiem, dlaczego mi nie zaliczyło tego, czy co? O. No, w sumie dobrze, że wróciłem. No, tu nic nie ma. W zadaniach mi pisze co innego. Zadania. Randy chciałby ci coś pokazać w toalecie, udaje się... A, skoro już przedostać się na plac budowy Taco Bell. Okej. Czyli ja po prostu odwrotnie przeczytałem. Myślałem, że to, co na dole są jeszcze nie zrobione. Czekaj, ja się napiję, tylko ja tą wodę zeszczeliłem. Tu jest. Nie powiem. Nagrywam ten odcinek któryś, chyba drugi z kolei. I trochę mi wyschło w gardle. Teraz tylko gdzie jest to Taco Bell? Bo tak jakoś zapomniało mi się. Okej, mamy punkt. Taco Bell. Tutaj? Nie. Galeria handlowa. Tak, to tutaj. Do galerii. Czy ja mam jakiś szybki punkt? Zobaczymy. Koło galerii gdzieś. Tutaj mam. Dobra. Idziemy do galerii, patrzę na czas, żeby już nie było tak, że jakoś tak nie kontroluję go i odcinki są okropnie długie. Albo za krótkie. Też tak czasami bywa. Okej.
Folks, there's nothing to be concerned with here. Absolutely nothing out of the ordinary is going on. We're simply getting ready for the grand opening of a new Taco Bell. New Taco Bell opening soon. Very big Taco Bell. It's going to open in a few weeks. Thank you. Will this Taco Bell be serving enchiritos? What?
<laughs>
Well, is it going to be a full menu Taco Bell, or is this going to be one of those Taco Bell KFC combos? We got a guy out here asking a lot of questions. Just stick to the script as laid out in the protocol. But he wants to know if the Taco Bell will have enchiritos or not, sir. Damn it, we don't have a contingency for that. Michaels, isolate and neutralize the threat. Yes, sir. Look, it's a simple question. If this is going to be a huge Taco Bell, will it serve enchiritos? I think we have a right to know.
Mark?
Folks, we know you're all very excited, but for your safety, we ask you stay clear of the construction site.
Mark?
Okej.
<laughs> Jeszcze okradniemy go.
Sweetie?
Dobra. Tak, nie podejdę, nie?
That's nasty.
Kurde. Chwila.
Elephant poachers. Sounds like someone's having car trouble.
Nie.
What was that? Somebody here? Sorry, absolutely nobody allowed past. Check back in a few weeks. Thank you.
Perhaps a smelly distraction is in order. Then we just walk right by.
Scuzzlebutt? What was that? Shh. I think someone's eating crab wontons.
Okej. Powiedzmy, że się udało. Tak kombinowałem, kombinowałem i wykombinowałem.
We're being stalked by a beaver family. That's odd.
I don't think this looks like a Taco Bell.
Is that you, God? It sounds like ketchup in a squeeze bottle.
<laughs>
Hey. Huh. Guess Nicki Minaj released a new single.
Yipes.
Kurde.
Did I just fart, or was I just thinking about farting? I think someone's testing Tupperware. Huh. Guess Nicki Minaj released a new single. Go bug somebody else.
Dobra. Tak się, kurde, biorę ten. Nie odzywam. Bo się trochę skupiam, nie powiem, że nie. A tutaj chyba dało się jakoś inaczej go wziąć. Tutaj na przykład, żeby go prądem dało. Może też tak. O, jakiś młot dostałem. Co to za młot? Na 7. poziomie. Więcej obrażeń niż tarczę.
Trzeba będzie na szybko ściągnąć. Kamienny młot. Modyfikuj. Jeden stopień krwawienia. To już coś ciekawie, ale... Szokowych. Zróbmy tak. I do mojego łuku. O, łuk nie ma nic. To dobre. Na pewno chcę to. I to. No tak, tak średnio bym powiedział. O. Okej. Ale w sensie, że jak zdjąłem wszystkie, to i też i te z ekwipunku? W ogóle mam strój gota, nie? Trzeba to pozmieniać. Co ja tu miałem na sobie? Kaptur. Kaptur. Ten kaptur? Chyba tak, ten kaptur. Ale może coś innego załóżmy. Mam tego dość sporo. A ten kaptur miałem. Dobra, teraz tak to. Tutaj mam te nieobrażeń przy bloku, punkty pancerza. I chyba to miałem. Tak, to miałem. Nie, to. To i to mi daje... Chwilę. To modyfikuj. Odłóż i dajmy to. Pójdziemy pod dystansowe całkowicie, nie? Mam coś jeszcze pod dystansowe? Nie. Dobra. Idziemy pod dystansowe ataki całkowicie. Ale to będzie mocarne. No, nie mam klucza. A skąd ja klucz wezmę? Chyba on miał. A. Dobra, już widzę.
But so far we've been unable to stop the UFO from leaking the toxic waste. We've contained all we can, but there are no guarantees an outbreak will not occur.
And does the alien liquid appear to have the same effect as last time? I'm afraid so. When the alien waste reacts with organic material on Earth, it turns things into Nazi zombies.
<laughs> Nazi zombie. Coś mi się zlagowało.
<laughs> Gra mi się zlagowała.
Here we go again.
Tak jakby.
God damn it. I'm so tired of Nazi zombies. It's so overused.
If the wrong person gets their hands on that green toxin, it can totally spread and we have a big problem.
Tak, jakoś zlagowany jest ten filmik.
All right, we're going to have to completely obliterate everything in a 3-block radius. Find locations for the bombs and bury it all. Then make up a fake story about an earthquake.
<laughs>
We can contain the outbreak this time if we act quickly enough. Let's move! Everything we've just talked about has been recorded onto this tape. I'm going to leave it alone here for a few minutes, then come back later and have it encrypted and locked away so nobody ever hears what was said in this meeting.
Tak.
Yes, good idea.
<laughs> Okej.
What the fuck? It's broken free!
<laughs>
Hey, fellas.
Ten najlepszy. Dobra, Nazi zombiak, niewrażliwy na obrzydzenie, podatny na świętość. Ja nie mam żadnych obrażeń od świętości. Ale nie jest odporny na ogłuszenia. Więc trzeba to wykorzystać. <laughs> Jakie buty?
Eyes on the apple.
Okej. Tu tego po prostu pacniemy.
Yeah!
I tu łukiem. No ten łuk będzie teraz przeepicki.
Huzzah!
Okej, pozbierajmy sobie wszystko. Szybki. I teraz trzeba będzie ogarnąć, bo chyba one są dobre. Zaatakujesz ponownie, kiedy zabijesz przeciwnika. Zwiększa siłę zdolności, gdy poziom dodaje 30 punktów pancerza. Pancerz mniej przy bloku. No i taki średni, powiem szczerze. Mimo wszystko wolę to, co mam. No tak jakoś.
Don't forget the recorder.
To lol. Nie zapomniałem o dyktafonie, tylko nie wiem, gdzie on jest. A, tam. Okej, nieważne.
Man, this secret government base room sure is boring. You would think that a secret government base would have more cool stuff in it.
Okej, to jeszcze coś jest? Naszywka. Okej. Może być i naszywka. <laughs> Nazi żołnierz. Tylko czekaj. Mam pomysł. Niech on tu przyjdzie teraz. On tu przyjdzie, czy nie przyjdzie? Nie przyjdzie.
Are those Nazis?
Wyjebane ma.
I thought we were past this.
O Jezu, ile ich tu jest.
Looks like we're being heckled.
Pozbyłbym się któregoś.
All the world's a stage, and it's time you got the hook.
Tego się pozbędę. To będzie dobry pomysł. Mikstura many. O, tutaj chyba ich uśpimy po prostu.
Check this out.
Mi się wydaje, że będzie najlepiej. Nie jestem jacyś mocni, ale ten tutaj na przodzie mnie jakoś tak będzie niepokoił.
Close your eyes, no more thinking about your troubles.
Tak więc trzeba będzie się tym zająć.
Sleep now with Jesus, for you are blessed.
Okej. Spanie. No i teraz trzeba dojebać tylko ich. Okej.
An amazing feat of skill.
Dobra. I trzeba będzie się tym zająć. Tamten będzie mniej robił, a ten jest bardziej obunkrowany. A i tak już obydwaj stają to. Riposta. Dobra. Ale riposta nie jest pod broń palną, tak więc. Okej. Krwawienie na jednym punkcie. No, tego możemy użyć, zawsze coś.
Watch and be amazed.
Bęc. Poszło.
Surely you jest.
Okej. Teraz go trzeba dobić. A w sumie tutaj dobije go krwawienie. Powinno przynajmniej. No, dobiję go bardem. Nie będzie problemu. No, zrobił pewien błąd, bo... Czemu on wstał?
Czemu on wstał? Przecież nie żył. Miksturę odrodzenia trzeba będzie pokupować. Czemu on wstał? Jezu, nie udało się. Tego nie ma sensu używać. O Jezu, co ja zrobiłem? Nie. Ogłuszymy go. Mikstura many.
Yeah.
A, już wiem, jak to działa. W takim razie.
Eyes on the apple.
O, czy z nimi będzie problem? Tak jak myślałem. Po prostu użyjemy debuffów.
And now for my next trick. There once was a maiden from Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. I had a nice lance that she said
Bo to trzeba będzie ich przegonić po prostu, żeby nie wstawali.
up. The maiden from Stoneberry who is also your mom.
Bo oni po pewnym czasie wstają.
Got one for you. Set him up, knock him down.
Riposta. Okej.
Yeah.
Dobra. Już nie przyjdzie. Krwawienie.
You.
No, w ogóle już ledwo co żyje.
Hey.
No, ale zabijemy już go. Damy radę. Ja bym nie dał. Siadło.
Thanks for coming out tonight.
Jezu, będzie z nim problem straszny. W takim przypadku. Mhm. Dobra. Co ja muszę teraz zrobić? Chyba wrócić do tego Randiego. Tak. No to idziemy tutaj. Teraz te nazy zombiaki chyba będą wszędzie, nie? A ten się jeszcze trzyma.
Okej. Tak, będą wszędzie. No, ale przynajmniej będzie można podekspić sobie postać. No to ja akurat nie widzę nic złego w tym. Więc po tym odcinku prawdopodobnie sobie podekspię trochę postać. Ja w ogóle poszedłem, to jest głowa mała. Co ja w ogóle miałem, żeby tu iść? Już tutaj mamy wejść.
How many car crashes have you been in?
Okej.
What's this? It's a recording. There's data on here.
Did they say anything?
What kind of Taco Bell is it going to be?
When are they going to be finished building it? Shh, shh. All right, we're going to have to completely obliterate everything in a 3-block radius. What? Set charges underground to blow up the area and bury it all. Then make a fake story about an earthquake.
They're gonna just blow up 3 blocks?
Sons of bitches. You sons of bitches! What gives them the right? I knew there was more to this. It's not a simple Taco Bell we're dealing with. It's the most massive Taco Bell ever built. You see, ever since the whole Doritos Locos Tacos thing, Taco Bell thinks they can do whatever they want.
Well, not here.
To ma myślenie.
Not in our town.
You've done well, new kid. We're not going to let Taco Bell win. I'll take that picture you wanted now of you with the PTA. Nice. I'll send it to you.
Okej. No to idziemy po gotów i zakończymy odcinek. Dzieje się naprawdę sporo w tym odcinku. A ogólnie w tym ten cały South Park to jest jedno wielkie jakieś dziwne mieszanie i to jest zajebiste, faktycznie to im się udaje. Ale co tu się wyprawia, to jest głowa mała. Nazi zombiaki, kurde. Jakbym grał w tego.
Go about your questing, Hobbit boy.
O Jezu. Jakbym grał w Sniper Elite Nazizombie. Gdzie ja mam to wszystko? Gotów. Gotów. Goty, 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 gota. Gota.
Whoa, he did it.
Nice.
Yeah, but he's still not goth. He'll have to pass the final test. You may look goth, Frodo, but can you dance goth?
O Jezu.
Less enthusiasm.
Totally fucking bullshit.
That's not how you drink coffee.
You call that smoking? I'm feeling the rage. I like what you did with your coffee there.
Whoa. Apathy combo.
What do you think? He's pretty goth. He's pretty goth, right?
Yeah, that was pretty good.
I felt his pain.
All right, new kid, you've officially proven yourself. Yeah, just tell us where you need us and we'll be there.
I level. To sobie jeszcze przydzielmy poziom. Dobra, mamy gotów, tak? Tego nie będziemy ulepszać. Ja jej nie chcę mi. Nie, nie. Weźmiemy później to. Z tego trzeba będzie korzystać. Po idealnej będziesz mógł wykonać dwie czynności. No to jest akurat spoko. No dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę, subskrybować, komentować. I widzimy się za 2 dni w Batmanie. Tak, tak. Za 2 dni w Batmanie o godzinie 16. Trzymajcie się. Cześć.